Szanowni Państwo, znajdujemy się na stronie BITReS, w której możemy wypróbować system automatycznej weryfikacji mówcy. W tym celu należy mieć założone konto i zalogować się. Po zalogowaniu klikamy Moje konto i nagrywamy 25-sekundowe nagranie głosowe. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Nagrywamy głos. W tym momencie przyspieszymy troszeczkę, aby tyle czasu nie trwało nagrywanie mojej mowy. W tym momencie trwa tworzenie modelu głosu użytkownika. Po utworzeniu modelu głosu należy wylogować się, a następnie przystąpić do ponownego logowania. W tym momencie jesteśmy proszeni o odczytanie prezentowanej frazy, aby system mógł rozpoznać nasz głos, a także porównać wypowiadaną przez nas treść z prezentowaną frazą w celu uniknięcia sytuacji, w której ktoś podszywałby się pod nasz głos. Na przykład poprzez nagranie dyktafonowe. Klińsk. Mijanka i przystanek kolejowy w lasach w pobliżu miejscowości Klińsk w rejonie klimkowieckim. Jak widać, udało nam się właściwie zalogować do systemu. Podejmiemy teraz próbę zalogowania się, jednakże wypowiadając zupełnie inne słowa, aby sprawdzić, czy system rozpoznawania fraz głosowych jest właściwie zaimplementowany. Będę teraz wypowiadał zupełnie inną treść, aby sprawdzić system. Jak widać, system odrzucił moje logowanie ze względu na niewłaściwą treść. Teraz podejmiemy próbę logowania przez innego użytkownika.
Peter Mponda, malawijski piłkarz grający na pozycji obrońcy. Kariera klubowa. Karierę piłkarską Mponda rozpoczął w klubie Big Bullets Blantyre.